Woda perfumowana dla kobiet Volare Moments za czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i dezodorant za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zapach. Róża stulistna, Osmanthus Iris. Woda toaletowa dla mężczyzn Glacier Rock za trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Zapach. Cytryna, ogórek, bursztyn mineralny. Woda toaletowa dla mężczyzn Be The Legend za czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i dezodorant w kulce dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zapach. Akord skóry, jabłko, bób tonka. Cień do powiek w sztyfcie D jeden Unlimited za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Każdy lakier do paznokci dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Pomadka On Color dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Lakier do paznokci On Color siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Zestaw trzech produktów dla niej. Maskara, kredka, mgiełka, cena zestawu dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nowość w Oriflame. Każda maska do włosów po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Każdy żel pod prysznic po osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Mydełko w kostce po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No dobra, to by było na tyle. Przypominam.